My jesteśmy małżeństwo, cholera jasna.
W rolach głównych.
Mama, twoja mama powiedziała na ciebie, kiedyś mówili, ty kluska jesteś. <laughs>
Klocuch.
Klocuch. O, właśnie tak. Kurwa, temperatura 30 parę stopni. Kurde, jak to jeść. Fu, muchy, karaluchy. Siadłe. No ci dałem, widzisz, podzieliłem się.
O.
A, to powiedz teraz, Albert. To pozdrów swojego Albert.
Jak? Albert.
Albert.
Arbeit.
No dobra, tu już pozdrów, tu będziesz dziadkiem. O, może tam.
Wnuczku, pozdrawiam ciebie. Ciężko masz imię, wnuczku.
Z tym, bo to jest dobre, bo to jest o, mięśnie i mózg. Właśnie piszę. To nie jest takie proste być osobą popularną. Są złe i lepsze dni, bo to ludzie do tego doprowadzają. Przy cieniu siedzieć, bo tak gorąco jest, jak nie wiem co. Tu smażyć się można. Cholera jasna.
Niech go piorun zapali. Wiesz jak gorąco?
No to ja wiem o tym. Temu ja nie wychodzę za bardzo na podwórko, tu trochę cieniu jest, bo...
Dasz trochę zupki.
Ja nie dam, kurwa. Będziesz na mnie krzyczał non stop, to krzyczaj sobie. Masz pieniądze, sobie zarabiaj.
Nie będę krzyczeć.
Sobie chodź i sobie kupuj.
Nie będę krzyczeć.
Nie. No stop krzyczysz.
Nie, nie będę. Zostaw trochę zupki tej.
Nie. Kupiłeś 6 mlek? 3 i 2? A co, nie mogłeś sobie...
A ty wiesz, po ile to mleko? Po 59 groszy. Dobra, to ja sam podejdę do Zodiaka.
No właśnie. Trzeba zupę jeść dla ciebie, a nie mleka pić.
Gorąco. Nie chce się jeść.
Ja dużo wodnistych rzeczy. Ma, pół ci zostawię. No szczawiówkę. Dobre. Na kości też. Sami widzicie, jak to jest. Jestem nikim dla niego. W Przyklinach nagrywa głupoty na mnie.
O, szczawiówka.
To powiedz. A pokazywałem ci zdjęcie. Ładną żonę będę miał?
Co?
Ładną żonę będę miał? No.
<coughs> Tak.
A synka ładnego mam?
Pięknego, pierwszego synka masz. Gdzie ty jego?
No ale ktoś inny to zrobił, a ja będę go szanował, jakby to mój był synek.
No.
A ja zrobię córeczkę czy synka, żeby, powiem, bawili się razem. A właśnie wczoraj robiłem. O, chińskie jedzenie. A ja w okularach. Don Pedro. W okularach.
A niech pani O, a gdzie mój zegarek?
O.
Halo. Tato.
Ale to nie nagrywaj. Nie rozmawiaj, ja nagrywam. Weź wyłącz ten telefon.
Dobra, na razie.
A tam znają nas chyba, co?
Co? Mnie znają.
A mnie też znają, bo mnie też oglądają.
Tam dziewuchy są. Wiesz co?
Żołnierki.
Co? Żołnierki.
Żołnierki, żołnierki z Bombasu.
Z bombasu.
Z Bombasu żołnierki i żołnierze pioką kiełbaskę przy ognisku, popioką kiełbaskę przy ognisku.
Nie wiem, ja wiem, gdzie to jest.
Jedzą kiełbaskę przy ognisku. <laughs>
Zajdziesz gdzieś, będą pytać się, co? W Lima dostał, pod Lima dostał?
Weź przestań gadać, ty jakiś te. Ja nagrywam, nagra, to może kutasa pokaż, ja dostanę bana. Już zaczynasz?
15 po dziewiątej.
A przerwałem tutaj, szedłem do ubikacji.
A tu? 8. Uślisko.
Dobra, ja nagrywam. Ty rozumiesz trochę, czy nie rozumiesz? Czy ty jesteś naprawdę jakiś... Ty dziwny człowiek jesteś. Ja nagrywam filmy, jem.
Do tego mu.
No właśnie do niego mów. A po co ty odbierasz? Po co do niego gadasz? Jak to debil jest.
Ja nie gadam. No po co on dzwoni?
O. Jest kiełbasa. Jest tam to co... O, boczek jest. O, trochę wyczyściłem. A on dzwonił do Pawła Zwolenie, że ja całą kiełbasę zjadłem. Puściłeś w tym, że ogółem ja całą kiełbasę zjadłem. Ja wyszedłem, że ja kiełbasę całą zjadłem.
Ja ciebie... Chodźcie przede mnie.
A niedawno jadłeś kiełbasę jeszcze. Wziąłeś.
Że ja... Czy ty zjadłeś kiełbasę? Ja nagrałem?
Nie. Dla tego kogoś tam powiedziałeś. Jest gdzieś tam na wykopie.
Na dupie.
No, o właśnie, na dupie.
Może on całą kiełbasę wpierdolił.
O, widzicie? Jak on jest Boży, non stop przyklina. Non stop przyklina.
Bo już dość mam tych wykopów.
No to dobrze.
Może się zakopali i się wykopali. Tak jak ziemniaki. Zakopuje się, sadzi się i później wykopuje się.
Zjem zaraz. Śmiechu warto. Masz pieniądze, płać. Ja ostatnio ci kupowałem. To ja nie będę codziennie ci kupował. Ja lajtów nie robię. Ja muszę z czegoś żyć. Coś jeść. Truskawki kupiłeś? To ja dwa razy do lodówki musiałem chować. No to rób sobie truskawki. Ja chcę normalnie, spokojnie obiad jeść. O, lubelskiego. Co wczoraj byli.
I zobaczyć. Może dla mnie kiełbasy jeszcze zostało trochę.
Zostało tam. Muszę ja, ty wczoraj chciał jeść. Ty codziennie by od razu wszystko by zjadł.
O, ja codziennie jem.
Mnie, o! To zobaczcie! O!
Ja też nagram ciebie.
To nagrywaj!
Ja też nagram. Nie masz prawa rzucać, kurwa.
Szczurze pierdolony.
Nie masz prawa rzucać.
Ej, ty nie masz prawa, kurwa, mnie nagrywać.
To znajdzie się, kurwa, na tym będziesz pociągnięty. Dosyć tego, kurwa.
Tak, ty możesz, chuj, pierdolę cię w dupę.
Dosyć tego. Dosyć tego.
Właśnie dosyć.
Właśnie dosyć.
Trzeba jechać, daj ja taksówkę, trzeba do urzędu miasta wymeldować mnie. Błagam ciebie. Zostaniesz sam tutaj.
Jedź do Paulinki, kurwa, do Holandii. Jedź sobie. Sam. Fruwaj tam do niej. Tam cudzego becha będziesz kołysać.
A ty będziesz stary dziad.
No.
Już jesteś starym dziadem.
Właśnie, cudzego becha będziesz kołysać.
Nic nie potrafię robić.
Ktoś zrobił bajstrucha, a ty będziesz kołysać i będziesz całować się.
Grzał wczoraj wodę. Całą miskę, żeby umyć. Położył dwie rzeczy. A garnek po ziemniakach? Nic nie pomyte.
Lepiej dasi basi.
Ja to idę na podwórko. Pierdolę ciebie, kurwa. Mam dosyć tutaj, kurwa, mieszkać. W tym burdelu. Wezmę tylko czapkę. To zabieraj, wszystko jest. Już mam cię dosyć. Nie, to zabieraj to. Zabieraj to. Wszystko twoje jest. Twoja chata. Ja jestem twoim. Zdrajca narodu, kurwa.
Sam zdrajca! Że tylko kurwa do prokuratury wypisujesz. A ty nie coś zostanie jogurt.
O, widzicie. Spierdalać z tego mieszkania trzeba.
Pójdziecie wy stąd czy nie? Co wy geje jesteście? Że podglądacie? Geje? Zawołać policję? To zawołam! Geje wy!
<laughs> Co wy chcecie, dzieciaki? Jestem Wojtek i Major. Będę siorbał, będę chciał, to będę co robił, co będę chciał. Ale jestem zadowolony. Wiesz, ile zapłaciłem podatku za tamten miesiąc?
Ile? Ile?
1300
Ile?
zł.
1300?
A pokazać ci?
Co?
Pokazać ci?
Pokaż.
Kurwa, ja bogaty, kurwa. Ja pierdolę, nie będę nagrywał już.
Geje cholerne podglądają.
Zobacz.
1313.
I drugi rachunek. Dwa rachunki, 1700. <laughs> O, nieźle, co? Jeszcze tabletki musiałem kupić. Dobra, cześć. Ja idę obiad jeść. Tak gorąco jest.